Się. Dzień dobry, dzień dobry, witam. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Siema, cześć, Pogoń Szczecin. Jak to ci się kapelusz nie podobał? How dare you? Młodzież, dlaczego wam się mój kapelusz nie podobał? Opowiadajcie. Słychać mnie, to dobrze. Skoro mnie słychać, to dobrze. Co tam, co tam, jak tam? Wtorek minął wam? Mam nadzieję, że dobrze. U mnie całkiem spoko. Jutro też się zapowiada ogień w szopie, standardowo. Oj tam. Z Belgii przywieziony. Zagraniczny. Zaraz tam dziwnie. Jak taki, nie wiem jak to. A widzisz, z Belgii przywieziony wczoraj. Dzieciaki były w tym, na konkursie. Na konkursie w Belgii, akordeonowym. No i przywiozły tacie taki kapelusz specjalistyczny, słomkowy. No, widzicie? Można, można, można. Siema, siema, cześć, cześć, cześć. Cześć wam, witam was bardzo serdecznie. Pogoda jest naprawdę, słuchajcie, dziwna. Jadę rano do pracy, słońce świeci, mi piękna pogoda. Teoretycznie powinno być wszystko w porządku. Po południu i teraz jest jakoś słabo, nie? Cześć. Cześć wam, witam was wszystkich. Jest 8 osób, dwie osoby się ze mną przywitały, co mnie niezmiernie cieszy. Cieszyłbym się jeszcze bardziej, gdyby reszta się ze mną przywitała. Mam nadzieję, że mnie... Ja wyglądam, ja oglądam ciebie i wiedziałem, że robisz live. No wiadomko, nie? A pan Nob, cokolwiek to ma znaczyć, chyba nie wie, że istnieje takie coś jak łapka, subskrypcja i dzwoneczek.
Zgadza się? No w każdym bądź razie, moi mili, wtorek za nami, całe szczęście, to ja. A Kacper, to co to za zmiany? A skąd ja mam wiedzieć? No ludzie, no nie możecie się co chwilę przefarbowywać, bo ja nie jestem w stanie was ogarnąć. No. Oczywiście, że jestem alfą i omegą. <laughs> No i to jest właśnie, to jest bardzo, bardzo dobrze to powiedziałeś. Jestem alfą i omegą. No. Co tam opowiadajcie, jak tam wtorek wam mija, młodzież? Mam nadzieję, że w szkole żadnych gał nie wpadło. Przyszła łapka, subskrypcja i dzwoneczek? No mam nadzieję. Coś mi ciepło w tym samochodzie jest. Choć go nie zdążyłem przewietrzyć, bo cyk do samochodu wsiadłem i szpula, nie? Muszę jeszcze wydostać się z miasta. I pięknie dziękuję, dziękuję, dziękuję wam wszystkim. 20 osób jest, ogląda, a tylko dwie się ze mną przywitały. How dare you? No, młodzież, dlaczego się nie potraficie ze mną przywitać? Ja się pięknie z wami zawsze witam was bardzo serdecznie. Cześć, czapki, cześć, nie wiem, wszystko. A tutaj tylko dwie osoby się ze mną przywitały. Dlaczego? Bardzo niefajnie, słuchajcie, bardzo niefajnie. No ale mam nadzieję, że jak będziemy się częściej spotykać, to wszyscy się już będą ze mną witać i nauczycie się kultury. Ja was nauczę troszkę kultury. Nie, żartuję, nie będę nikogo uczył kultury. Jak ktoś chce, to się oczywiście się ze mną przywita. Siema, Karolina. Cześć, cześć, cześć. Witam was wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie. 30 osób, wow. Jest, toż to szok. Naprawdę, nie no, fajnie jest, naprawdę, cieszę się. Widać, że dużo, dużo, dużo stałych obserwatorów jest. Oczywiście część jest też, kilka osób się zawsze nowych pojawia, co mnie niezmiernie cieszy. Co znaczy, że lubicie się spotykać. Pana. A po co mam ci dać? Orest żmija. Ja mam ci bana dawać, a czemu? Kamil, jak tu powiem, że średnio to chciałem otworzyć puszkę, żona prosiła, stanęła za mną. Łomatko i córko! No co ty?
Poszła właśnie u dentysty, jestem masakra. No jedyneczka, no to nie jest fajnie, nie? Przewiew. <laughs> Chciałem otworzyć puszkę, no. No niestety, słuchajcie, nieszczęścia chodzą parami, ja chyba zawsze jestem na twoim live'ie. Niezmiernie mnie to cieszy. A z tą jedynką, słuchajcie, no ja wiem, że to tak, czasami tak jest, nie? Czasami ma się słabe zęby i wystarczy tylko jeden taki niefortunny ruch i jest po dyskotece, nie? Cześć, cześć Kamil. A po co mam ci bana dawać? Młody. Jeszcze mnie nie wyzwałeś, nie obraziłeś, nie użyłeś wulgarnych jakichś tutaj wpisów, więc nie ma takiej potrzeby. Zgadza się? Czas. Czekajcie. Mój młody poprawił, słuchajcie, z trójki matmę na szóstkę. <laughs> Nie wierzyłem, ale mówił, tata, poprawiłem na szóstkę, nie? Tak, oczywiście, mówię, nie? Nie będę dawał bana za darmo. I tyle, młodzi. Keine chance. Ale w samochodzie jest, słuchajcie, cieplutko, a na zewnątrz jest jakoś taka trochę lipa, nie? Jutro oddaję samochód do mechanika. Mam do zrobienia wtryski, mam do wymiany olej, mam hamulce tylnie do zrobienia. I don't speak English. Niestety. Ich nicht verstehen. <laughs> No. Jadę, no. Młodzież, łapka, subskrypcja, dzwoneczek. Wroz. Siema, cześć Dawid. No, witam was w ogóle. Cieszę się, że w takim licznym gronie jesteście. Ja 3 na 5 poprawiłem. No i pięknie. I niezmiernie mnie to cieszy. Dzień dobry, byłem na live pana, pan pozdrowi. Oczywiście, że pozdrowię, Mariusz. Pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. W ogóle was wszystkich pozdrawiam. Nie dam ci bana, młody. Możesz nie wiem co robić. Chyba że no zaczniesz przeklinać. No to wtedy nu, nu, nu. A tak to nie.
Mogę moda? Cześć, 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 Majka Jordan. Cześć, Majka. Idę dać dzwoneczek. Idę dać. Bardzo dobrze, daj dzwoneczek, łapkę i subskrypcję. Ale ty chyba masz ten dzwoneczek, bo ty zawsze jesteś, więc możliwe, że dostajesz cały czas powiadomienia, że jesteś. Pogoń Szczecin, Majka Jordan. Hey yo, Michael, przepraszam, Michael Jordan, a ja przeczytałem Majka Jordan, nie? <laughs> No, Majka Jordan, no to nieźle, słuchajcie. Już, pięknie. Pamiętajcie, młodzież, ci, którzy nie bywacie u mnie jeszcze i jesteście pierwszy na mnie mówią w szkole, a to mam moje nazwisko nie podam. No przecież nie musisz, ale możesz powiedzieć, jak masz na imię. Michał? Michael Jordan, to może jakiś taki wysoki jesteś i masz stopę 55. Jadę już teraz do domu, słuchajcie, bo dzisiaj moje dzieci w szkole nie były. I wczoraj też, i dlatego mam ten. Maja. A Majka. Majka to pewnie jesteś wysoka. Wow, masz 13 lat i pewnie masz 1,80 m. Dlatego nazywałem cię Michael Jordan. A bo wczoraj wróciły z Belgii, gdzie zdobyły pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce, naprawdę. Creme de la creme. <laughs> No, w każdym razie nie, no fajnie, fajnie, cieszę się. Sukces jest. Dzieciaki są podbudowane, tak wiecie, tak na maksa. Zresztą tata też, nie? No. 29 będę w Szczecinie. Tak jak mówiłem wczoraj bodajże przecież. O, siema, cześć Kuba. Kuba coś tam. Cześć, cześć, cześć. Witam w ogóle was wszystkich bardzo serdecznie. Jadę już do domu. Mam nadzieję... Ała, coś mnie oko zabolało, stary jestem. Dawid, gdzie lecisz, młody? Dawid, gdzie lecisz? Do domu, lecisz pewnie coś zjeść. Bardzo dobrze, trzeba coś zjeść. Nikola. Ja mam na imię Nikola, więc mówię Nikola Jackson. Oczywiście, że pozdrowię. Nikola, pozdrawiam. Jak chcecie, żebym was wszystkich pozdrawiał, mogę was cały czas pozdrawiać. Nie ma problemu to dla mnie.
Fanka Julity. Dobrze mówię? Fanka Julity. Julity. Boże, coraz... Nie możecie mieć napisane albo Franek, Agnieszka, Łukasz, Karol, coś takiego? Cześć, Kuba. Cześć, cześć, cześć. Bożena, o, Bożena. Siema, cześć Bożenko. Witam. Witam was bardzo serdecznie. Wtorek za nami. Jutro środa, to już będziemy na szczycie i potem tylko cyk i weekend. Dzięki, to właśnie Nankę mówią. Aha, Nikola, hejo. Siema, siema, Marta H. Marta H. Siema, cześć wam. Łapka, subskrypcja, dzwoneczek, pamiętajcie. Dlaczego dzwoneczek? Dlaczego ten dzwoneczek jest chyba ważniejszy od tych łapek, od tych subskrypcji? Żebyście wiedzieli, że ja się nagle pojawiłem i wy już wtedy już musicie zobaczyć, że ja już jestem. O, na przykład. Albo że dałem że dałem jakiś nowy filmik, nowego shorta. Słuchajcie, no, chcecie oglądać, chcecie ze mną rozmawiać? Ja bardzo chętnie z wami rozmawiam. A gdzie jesteś? No gdzie ja jestem? W Koszalinie, młody, w Koszalinie. Wow, chyba się wpierdzieliłem trochę bez sensu, no dobra. Jestem w Koszalinie, dzień dobry. A, kukaracza, siema, cześć, cześć, cześć. Dobra, cześć, papa. Trzymaj, a słuchajcie młodzi, ja za 15 minut będę kończył i chciałbym, żebyście wyszli na spacer. Albo jeżeli jesteście na spacerze, żebyście tak zostali, chociaż jeszcze na godzinkę, podychali świeżym powietrzem, odprężyli się. Ci, którzy mają... A, do brata muszę zadzwonić. Mój, bo wczoraj miałem dzwonić, ale to zamieszanie z powrotem dzieciaków z Belgii i tak wyszło jak wyszło, nie? Ale dzisiaj na pewno zadzwonię, bo wczoraj miał urodzinki. No i bardzo mnie to cieszy i bierzcie przykład. 2 godziny na spacerze. Idealnie, idealnie. Pamiętajcie, łapka, subskrypcja i dzwoneczek. Kukaracza, co tam? Znowu coś tam uskuteczniasz. Oj, młodzież, młodzież. Najważniejsze, że następny dzień, tak so, just like that, o, uciekł. Ja jadę prosto do domu. Fanka Julity, coś tam. Ja mam 43 lata, dziewczyno. Jestem prawie dwa razy starszy.
Ale spoko. Dam radę. Chciałbym mieć tyle lat, ile wy macie, naprawdę. Chciałbym się cofnąć jakieś tam 10-20 lat do tyłu. Majka Jordan, no to mów. To oznacza, że coś uskuteczniam. No, że coś tam kombinujesz na czacie. Halo, mam pytano, przepraszam, że tak agresywnie, bo tak mam czasem. No co tam? Pytaj, Majka. Ja nie jestem stary, dajcie spokój, nie? Jestem stary jak węgiel, nie? Ale spoko. Nie, żartuję. Czuję się bardzo młodo, na gdzieś około 30 lat. I jest mi z tym bardzo dobrze. Ten czas dodatkowo. Moje dzieci są w wieku 13 lat. Nikola. Dobra, ktoś chciał zadać pytanie. Majka Jordan, zadawaj pytanie. Co o której? A, okej. Z jakiego województwa jesteś? A, dobra, to piszę. Kukaracza pisze do Nikoli. Kukaracza tutaj jakieś kręci lody. Oj, młodość, młodość. Jak chciałbym być w waszym wieku. Ale z tym rozumem, który mam dzisiaj, wiecie? Ja jestem z Koszalina, zachodniopomorskie. Jest spoko. Że Koszalin nie jest jakiś tam super, wiecie, jakimś tam miastem. A co się stało? Jak to zdenerwowano? Co się stało? Powiedz, że dostajesz małe, czy po prostu się okazało, że jutro macie sprawdzian? Pamiętajcie, żebym do brata zadzwonił. Możecie mi przypominajkę na tym napisać. W komentarzu. Bo muszę zadzwonić, bo wczoraj zapomniałem. Nie tak do końca zapomniałem. Zamieszania dużo było. Ok? Mogę na was polegać, młodzież? Siema, siema, siema.
Młodzi, piszcie, jeżeli chcecie coś mi przekazać, to piszcie taki jedno zdanie, bo czasem. A, proszę. Sigma, Sigma Boy, siema, Magdalena. Cześć, cześć, cześć. Pamiętajcie o tym, siema, pamiętajcie o tym, że ten. A jutro standardowo, zawsze, zawsze się pytacie, o której jutro live. Jutro będzie standardowo od godziny 15 do 15:30 plus minus. W zależności jak tam sytuacja będzie wyglądać. A oczywiście, że pozdrowię. Fanka Julity, hi, hi, tam, coś tam. Pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. Pamiętajcie, wszystkich was pozdrawiam i się bardzo cieszę z tego powodu, że jesteście tutaj i że lubicie się spotykać ze mną. A to, że czasami głupczycie, no to taka natura wasza, nie? No nic na to nie poradzimy, nie? Jesteście młodzi, macie jeszcze mleko pod nosem, twaróg za uszami. Siema, siema. Tomek Skonieczny, byłeś on już wcześniej. Emilka. Emilka. To taka internetowa Emilka. Milka to była taka krowa kiedyś. A mój kot też ma na imię Mila. Jest bardzo, bardzo śmiesznym kotem. Kukaracza się pyta wszystkie dziewczyny, z jakiego województwa są. A, pewnie próbuje świrować bażanta. <laughs> Oj, młodzi, młodzi. 8 łapek w górę, czemu tak mało? Słuchajcie, ja nie wiem, naprawdę. Czy nie jest wam wstyd? Młodzież, ja już prawie kończę z wami dzisiaj. Tak dzisiaj króciutko bardzo, bo jest 15:24, czyli spotkaliśmy się na 20 minut, ale jakby co, to wiecie, wchodzicie na mojego YouTube'a i oglądacie, komentujecie, dajecie łapkę w górę, łapkę w dół, łapkę w poprzek, wszystko, ok? Młodzież, do zobaczenia.
Jutro o godzinie 15 spotkamy się z powrotem. Chyba że w ciągu dzisiejszego dnia się jeszcze pojawię. Wszystko zależy od tego, jak tam będzie się układać dzisiaj u mnie praca. Do zobaczenia. Cześć wam. Jakie fajne. Do widzenia, do widzenia. Cześć.